Alert, alert! Odpalamy protokół Operacja Kulki Mocy kontra czysta wódka. Proszę Państwa, mamy to. Wypłynęła historia, która jest absolutnym złotym graalem polskiej piłki nożnej. Zapomnijcie o taktyce, zapomnijcie o spalonych. Prawdziwy mecz rozegrał się przy stole, w stołówce reprezentacji Polski. W lewym narożniku ona, cesarzowa fitnessu, królowa bezglutenowego chleba, kobieta, która uważa, że gluten to cichy zabójca, Anna Lewandowska. W prawym narożniku oni, piłkarze, twardzi faceci, którzy po meczu lubią, no cóż, zregenerować się w tradycyjnym polski sposób. Na ich czele Kamil Glik, obrońca, który nie bierze jeńców. O co poszło? Jak ujawnił Sławomir Peszko, nasz naczelny świadek koronny imprez kadry, podczas Euro 2016 Anna Lewandowska postanowiła przejąć kuchnię. Tak jest! Nasza Ania uznała, że chłopaki grają słabo, bo jedzą za dużo glutenu, więc wjechała ze swoim cateringiem. Były pudełka, były kulki mocy, był chleb zmieniający życie. I co na to kadra? Czy byli zachwyceni? Czy rzucili się na jarmuż? O nie! Atmosfera gęstniała, napięcie rosło, aż w końcu Kamil Glik nie wytrzymał. Spojrzał na to zdrowe jedzenie, spojrzał na Roberta, spojrzał na Anię i wypalił zdanie, które powinno zostać wyryte w kamieniu przed Stadionem Narodowym. Cytujemy ten historyczny postulat. Jeszcze niech zaczną nam podawać bezglutenową wódkę. Bum! Szachmat! To jest, proszę Państwa, knockout. To jest ostateczne starcie cywilizacji. Wyobrażacie to sobie? Bezglutenowa wódka by Ann. Wegańska, ekologiczna, z dodatkiem nasion chia i spiruliny, żeby kac był bardziej świadomy? To jest ten moment, w którym Lewandowski Enterprise zderzył się ze ścianą zwaną Polska tradycja biesiadna. Robert może być najlepszym piłkarzem świata, ale w szatni, kiedy wjeżdża temat lufy, to Glik jest królem, a Ania ze swoimi kulkami mocy musi ustąpić miejsca małpkom. To jest piękne. To pokazuje, że nawet Robert Lewandowski, ten cyborg, ten tytan pracy, musiał się mierzyć z buntem na pokładzie, bo jego koledzy bali się, że żona kapitana zabierze im ostatnią radość życia, gluten w piwie i wódkę po meczu. My w Alercie Celebryckim jesteśmy zachwyceni tą wizją. Co myślicie? Czy bezglutenowa wódka to dobry pomysł na biznes dla Ani? Czy Kamil Glik został bohaterem narodowym? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo my idziemy sprawdzić, czy wódka z ziemniaka ma gluten.